osiemnastego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku z internowania uciekł polski okręt podwodny Orzeł. Po internowaniu w Tallinie piętnastego września załoga Orła została rozbrojona. Estończycy zabrali z okrętu mapy, broń i dokumenty okrętowe. osiemnastego września obezwładniono estońskich strażników. Jeden został zwabiony na okręt celem oględzin działa, drugiego zaskoczono w centrali telefonicznej. Wywołanie zwarcia w instalacji elektrycznej portu spowodowało, że port spowiły ciemności. Po przecięciu cum Orzeł, mimo ostrzału z broni maszynowej i artylerii nadbrzeżnej, wyszedł na wody Zatoki Fińskiej i położył się na dnie, unikając pościgu. dwudziestego pierwszego września na Gotlandii wysadzono dwóch estońskich wartowników zabranych z Tallina. Korzystając jedynie ze spisu latarń i wykonanych z pamięci szkiców nawigacyjnych, Orzeł, płynąc nocą za innymi statkami, dotarł na Morze Północne. czternastego października okręt dopłynął do brytyjskiej bazy Royal Navy w Firth of Forth. Ucieczka Orła wywołała międzynarodowy rozgłos, stanowiąc dla Związku Radzieckiego pretekst do oskarżenia Estonii o wspieranie Polski i jej aneksji. Akcja przeszła do legendy dzięki niezwykłej determinacji załogi, jej umiejętnościom nawigacyjnym oraz odwadze. Link do podcastu o epopei Orła wskaże Wam strzałka na dole filmu.